Cześć wszystkim, tutaj FizjoKris. Dziękuję bardzo za tysiąc subskrypcji. Jedziemy z kolejnym filmikiem. Zespół cieśni nadgarstka. Zbliżają się święta, zbliża się czas wzmożonej pracy. Będziemy mocniej eksploatować nasze dłonie, nasze ręce. Co za tym idzie, możemy jeszcze bardziej przeciążyć nasz nadgarstek. Jeśli masz dolegliwości bólowe związane z drętwieniami palców, z bólem kłębu kciuka, z bólem podczas ruchu kciuka, ten okres może jeszcze bardziej nasilić te dolegliwości bólowe. Jak sobie z tym poradzić, dowiesz się właśnie w tym filmiku, więc zapraszam. I teraz widzisz moją dłoń, moje przedramię. Kolorami zaznaczyłem ważniejsze struktury, abyś zobaczył, jak to wszystko wygląda i czym jest spowodowany właśnie ten zespół cieśni nadgarstka. Bardzo ważne, żebyś wiedział, gdzie przebiega nerw pośrodkowy, ponieważ on jest odpowiedzialny za te nasze mrowienia w okolicy palców. Przebiega on właśnie tutaj, jest zaznaczony na czarno. Jego gałązki unerwiają poszczególne palce, oprócz ostatniego palca i połowy palca, palca serdecznego. Więc te mrowienia właśnie są w tej okolicy. Ucisk, czyli zespół cieśni nadgarstka, jest to ucisk tego nerwu właśnie w tej okolicy. Na czerwono jest zaznaczone więzadło poprzeczne nadgarstka, ono okala tutaj całą tą okolicę i pod nim znajdują się też ścięgna zginaczy palców, a także zginaczy nadgarstka, a także inne struktury jak tętnice, żyły. Wszystko to jest tutaj upakowane w tym małym kanale i gdy mocno eksploatujesz swoją dłoń poprzez pracę, ta przestrzeń się zmniejsza i ten nerw jest uciśnięty przez te wszystkie struktury i dlatego powoduje mrowienia i drętwienia tych palcy. Co zrobić? Musisz jak najbardziej rozluźnić tą okolicę, rozluźnić też przedramię, bo często w różnych filmikach widzę, że pokazywane są ćwiczenia rozciągające, natomiast co zapominane jest o, o tym, że trzeba rozluźnić całe przedramię, ponieważ ono jest napięte, twarde i te ścięgna też nie pracują w sposób prawidłowy. Więc to wszystko się składa w jedną całość. Musisz rozluźnić przedramię, musisz rozmasować sobie tutaj tą okolicę, rozmasować sobie dłoń i wtedy możesz przejść do rozciągania, co też Ci za chwilę pokażę. Więc zaczynamy sobie teraz. Pokażę Wam krótki instruktaż, jak możecie wykonać sobie sami masaż. Jest to bardzo proste i bardzo skuteczne, fajnie rozluźnia właśnie tą spiętą okolicę. Najpierw zaczynamy sobie od masowania okolicy tutaj naszego więzadła poprzecznego nadgarstka i jest to bardzo proste. Bierzesz sobie kciuk, kładziesz sobie rękę na przykład tak jak ja na stole i wykonujesz masaż poprzeczny. Ja to teraz wszystko rozmarzę, ale już wiecie, gdzie co przebiega i masujecie sobie. Masujecie sobie tak z minutkę, Właśnie tak jak teraz. I później zmieniacie. Ruchem takim w górę i w dół. Musicie rozluźnić całą tą okolicę, rozluźnić to spięte miejsce. Możecie też wjechać sobie na kłąb kciuka. Jest on też bardzo często przepracowany. Te mięśnie są też napięte. Co ciekawe, gdy permanentnie uciskany jest ten nerw, w późniejszym okresie już zobaczycie zaniki tego kłębu kciuka. Jest to już dalszy etap tej, tej dolegliwości, jaką jest cieśń nadgarstka, ale do tego starajmy się nie dopuścić, dlatego staramy się jak najczęściej masować to miejsce, gdy czujecie ten ból, gdy czujecie te drętwienie. W górę i do boku. Możecie sobie zmieniać, tak jak teraz. Później przechodzimy sobie wyżej, punktowo uciskacie sobie miejsca na dłoni. Tak jak teraz. O, ja nawet czuję tutaj delikatny ból, czyli gdzieś kłąb kciuka ostatnio popracował, te mięśnie są troszkę napięte, rozluźniam to, poczuję większy ból, przytrzymuję w tym miejscu i mogę sobie poruszać samym kciukiem. Też bardzo fajnie rozluźnia. Też bardzo fajna technika. No właśnie, i jak już rozluźnimy sobie dłoń, pouciskamy, przechodzimy sobie na przedramię. Przedramię jest też bardzo często napięte, jest twarde jak skała. Też musisz rozluźnić, aby cała dłoń poczuła ulgę i całe to miejsce się rozluźniło i yy, nerw mógł się łatwiej ślizgać. Yy, gdy rozluźnisz te wszystkie struktury, wtedy możesz przejść do ćwiczeń rozciągających, które za chwilę pokażę. Jak rozluźnić przedramię? Też kciukiem wchodzisz sobie tutaj w masę mięśniową i rozluźniasz. Przechodzisz sobie w górę, w dół, wszystkie struktury starasz się pouciskać. Później łapiesz sobie całą dłonią, łapiesz całą masę mięśniową i ściągasz ją. Tak jak teraz, łapiesz i ściągasz. Możesz sobie złapać i dodatkowo rotować do wewnątrz całą rękę. Jeszcze bardziej pomożesz ściągnąć tą całą masę mięśniową. Bardzo ładnie rozluźniasz tutaj powięź, włókna mięśniowe. I teraz zewnętrzna strona. I teraz ręka idzie do środka, łapię i ściągam w dół. Ręka zaraz się czerwieni, jest ładne przekrwienie, te mięśnie powoli puszczają, rozluźniają się. Możesz ten masaż i to rozluźnienie wykonać sobie około pięciu minut. O właśnie, tak jak teraz.
I przechodzimy sobie do ćwiczeń rozciągających. I po wykonaniu masażu przechodzimy do właściwych ćwiczeń rozciągających. Ćwiczenie numer jeden. Ręka uniesiona na wysokość barku. Wykonujesz supinację, czyli ramię kierujesz, przedramię kierujesz w tę stronę. Następnie palce zginasz do podłogi. W tej pozycji przytrzymujesz i co możesz czuć? Możesz czuć już teraz drętwienie tej okolicy swojej ręki. No ja delikatnie zaczynam czuć. Przytrzymujesz sobie dwadzieścia sekund. Następnie rozluźniasz. Powtarzasz drugi raz. Przytrzymujesz, liczysz sobie i wykonujesz sobie pięć takich powtórzeń. Następnie przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Jest to ta sama pozycja, ale dodamy sobie tutaj dynamiczny ruch głowy. Ręka zablokowana, palce skierowane w dół i wykonujesz sobie zgięcie głowy w przeciwną stronę. W tym momencie jeszcze bardziej poczujesz drętwienie, mrowienie. Jest to y, oczekiwany efekt, ponieważ w tym momencie tak jakby ten nerw zaczyna odżywać i poprawiasz jego całą ruchomość, y, cały ślizg w przebiegu swojej ręki. Więc nie bój się tego, przytrzymaj w tej pozycji, spróbuj się wytrzymać, jest to nieprzyjemne i wracasz. Powtórz sobie cztery pięć razy po z przytrzymaniem dwadzieścia sekund, właśnie tak jak teraz. Super. Kolejne ćwiczenie. Ręce złączone, łokcie na wysokości barków i w tej pozycji wykonujesz zjazd dłoni w dół, czyli dłonie kierujesz do podłogi, przytrzymujesz, liczysz sobie do piętnastu i następnie wracasz. Rozciągasz sobie wewnętrzną stronę swojego ramienia. Przytrzymujesz, schodzisz w dół i wracasz. Około ośmiu powtórzeń z przytrzymaniem dziesięć piętnaście sekund. Ostatnie ćwiczenie. Ręka wyprostowana, wyprostowana, drugą ręką łapiesz sobie palce od góry i ściągasz je w swoim kierunku. Wykonujesz taki ruch. Angażujesz całą rękę, cały nerw, ściągasz, przytrzymujesz, liczysz sobie do piętnastu, do dwudziestu i rozluźniasz. cztery pięć powtórzeń tego ćwiczenia z pełnym zaangażowaniem. Przytrzymujesz i rozluźniasz. Bardzo fajne, bardzo proste ćwiczenia. Często spotykam się z opiniami, że jedynym właściwym wyjściem przy zespole cieśni nadgarstka jest operacja. Operacja polega na przecięciu ten, tej czerwonej wstęgi i tak jakby odbarczeniu tych struktur. Ale nikt o tym nie mówi, że po okresie rehabilitacji, po powrocie do swoich czynności dnia codziennego czy powrocie do pracy, wykonujesz te same Zadania, te same czynności, które spowodowały właśnie ucisk tego nerwu. Jeśli nie zajmiesz się ćwiczeniami, nie zajmiesz się prawidłowym ślizgiem tego nerwu, rozluźnieniem swojego przedramienia, to bardzo często spotkasz się z tym, że te objawy Ci wrócą i ta operacja nie przyniesie wymiernych rezultatów. Bardzo się cieszę, że oglądacie moje filmiki, liczę na łapkę do góry, na subskrypcję i zobaczymy się w kolejnych filmikach. Pozdrawiam, FizjoKris.